Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami gra, w której nawet zakładanie nika odbywa się w piętnastu klatkach. Chwilę później mamy dziwne puste pole, na którym nic nie ma i guzik OK, który aktualnie zasłania moja paskudna morda. Prawdopodobnie tam jest zgoda na sprzedanie swojego życia albo nerki, ale nieistotne. Kiedy klikniemy OK, mamy od razu ofertę zakupu, skrzyneczek za pieniądze, że jest to jedyna taka okazja w historii wszechświata i w ogóle. Wiele osób pytało o gierkę Last Man Standing, która jakoś całkowitym przypadkiem, prawda? Pojawiła się w tym samym momencie co PlayerUnknown's Battlegrounds i też jest w modelu Battle Royale. Pewnie przypadek. Różnica, która może wam się tutaj spodobać na początek, no to jest fakt, że jest to gierka free to play. Mimo tego warto coś innego zaznaczyć. Niestety, na sam początek muszę was ostrzec i trochę wam pogrozić takim growym paluszkiem z historii gier. Za Last Man Standing odpowiada studio Free Reign Entertainment. To są ci sami ludzie, którzy zrobili Shattered Skies oraz ci sami, co zrobili... Zagadka dla was. WarZ, Infestation, Romero's Aftermath i całą masę tego typu gier. To cały czas ta sama ekipka, Siergieja Titowa. Warto przypomnieć, że Free Reign zrobiło też inną gierkę, nazwaną Burstfire. Była to perfidnie chamska kopia Rainbow Six Siege. Wszystkie feature'y, wszystkie rzeczy, jakie były w Rainbow Six, no w Burstfire zostały skopiowane. Grę twórcy z Free Reign zamknęli, obiecali wrócić ze zmienioną produkcją i tyle i widziano. Hajs zebrali i tyle w temacie. Tym razem jest dość podobnie. Niemal tego samego dnia, kiedy pojawił się PlayerUnknown's Battlegrounds, pojawiła się gierka Last Man Standing. Ta taktyka jest charakterystyczna dla studia Free Reign, tak samo jak to było z wydaniem WarZ chwileczkę po spektakularnym sukcesie DayZ. Free Reign właśnie z tego słynie, że wydaje gry identyczne jak inne, na bazie utartego silnika, na bazie tego samego schematu, przerabiania po prostu WarZ w nieskończoność, akurat wtedy, kiedy inne gry zdobywają sławę. Po prostu przerabiają swoją grę, robiąc ją podobną do aktualnie popularnych i próbują ją przepchnąć. Czwarty przykład w ciągu dwóch, trzech lat to właśnie Last Man Standing i Battle Royale. Pierwsze, co powoduje wylew, to obowiązek rejestracji jeszcze jednego konta. Nie ma tutaj synchronizacji ze Steamem i w sumie nie wiadomo, po co te konto w ogóle robimy. Jeszcze jeden wylew w gratisie to chęć zagrania w party z kolegą. Odpalamy sobie grę, widzimy opcję grania w kopie, ale nic z tego, bo opcja party dopiero kiedyś się pojawi. A za partowanie na trybie solo no niby są rozdawane bany. No w sumie to jest dobry sposób, żeby się samo zbanować z tego krapu. Kolejny wylew to Borderless Window, czyli po prostu opcję w grze. Granie w oknie zmaksymalizowanym i tak jest graniem w full screenie, czyli okno zmaksymalizowane. No niby mamy, ale żeby przejść na drugi ekran i tak grę trzeba w pełni zminimalizować i poczekać, aż ona się zminimalizuje. Bo nawet te borderless window to tak naprawdę full screen, tylko po wylewie. Następne rakowisko ma miejsce, kiedy odpalamy sobie, no, tryb treningowy, żeby poznać tą grę, tak?
Gdzieś, gdzie po prostu bez przeszkód można sobie latać po dostępnym świecie, bez zmniejszania się tej mapy i testować na przykład bronię w formie takiego jakby deathmatcha. No, słychać też ludzi na voice chacie, słychać ich tak samo, nieważne jak daleko są. Podobnie strzały z broni, nieważne czy ktoś napierdziela w budynku, czy nie wiem, całą dzielnicę miasteczka dalej, dźwięk jest tak samo głośny. Słyszymy na przykład grubą strzelaninę, widzimy dwieście metrów dalej typ lutuje jakiegoś typa, no to myślimy sobie, he, podejdziemy do niego po cichutku, zaskoczymy go, złapiemy fraga, dobijemy, będzie fajnie. A okazuje się, że to dwóch innych gości strzelało się piętro niżej w naszym budynku. Jedziemy z poziomem z dalej. Pamiętacie te wszystkie shieldy, takie metalowe tarcze z WarZ, które można było stawiać i tak dalej? Tutaj też są. Co lepsze, można je stawiać w przejściach, na przykład w drzwiach, ale co jeszcze lepsze. Wyobraźcie sobie sytuację. Strzela do was jakiś koleś, wiecie, że on tam gdzieś jest, no jesteście na otwartym terenie, macie trochę przerąbane, tak? Gdzieś tam jakieś krzaki, drzewa, ale i tak was zabije, jeżeli będziecie na niego biec. No to wciskacie sobie piątkę, lewy i nagle przed wami pojawia się tarcza. Jep, po sekundzie stoicie zasłonięci takim metalowym shieldem i kij w otwór temu, co do was aktualnie strzelał. Sam pomysł na pułapki jest całkiem spoko, bo są nawet miny przeciwpiechotne, które można gdzieś zostawić, jednak no jest to kopiuj wklej po prostu z WarZ. Następny wylew kwasu do mózgu mamy z oprawy audio. Gościa drepczącego w budynku, po prostu jego kroki. Słychać z około dwustu metrów. Z drugiej strony ulicy. Słychać je tak samo głośno, nieważne czy podejdziemy do tego budynku bliżej, czy przejdziemy obok i w pewnym momencie ich nie słychać. Podejdziemy krok dalej i znowu je bardzo mocno słychać. W ocenach na Steamie wiele osób e, mówi o koszmarnej optymalizacji tej gry. Mi ta gra o dziwo działa bardzo dobrze, na dwóch sprzętach, koło siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatek na dwa K na ultra, bywały czasami małe spadki poniżej, jednak ogółem ta gra chodziła zaskakująco płynnie, ewentualnie jeżeli nagle gdzieś się obracałem, patrzyłem w wiele stron naraz, po prostu, może nie wiele stron naraz, bo się chyba nie da, ale po prostu na przykład nagle patrzyłem wprost i nagle do tyłu zobaczyć, czy ktoś mnie nie goni, no to wtedy były spadki. Co mi jeszcze tutaj sprawiło problemy? Coś sprawiło też, że jakby to powiedzieć, w mózgu pękła mi żyłka, kiedy pierwszy raz miałem pojedynek w tej pseudo-grze. Widzę typa, pruję do niego, a tu pojawił się pasek jego hapsa i to ile ma pancerza. Jak? Dlaczego? No po co? Nie bardzo wiem, co powiedzieć na taki absolutnie zdałniony pomysł, by w grze, gdzie liczy się zaskoczenie, przekradanie, leczenie, brak wiedzy o tym, jakie zagrożenie stanowi przeciwnik, jaki ma ekwipunek, czy ma, nie wiem, hełm, czy ma kamizelkę, czy może jest właśnie obity, żeby w takiej grze nagle wiedzieć, ile ma hapsa i czy ma kamizelkę, po prostu do niego celując. Skoro już o kamizelce mowa, można podnosić kamizelki w nieskończoność i na przykład kiedy kampimy w budynku, wokół gdzieś leżą trzy cztery kamizelki, ktoś nas goni, trochę nas pobiją, wpadamy do budynku, łapiemy tą kamizelkę i ona jest natychmiast na nas, strzelamy się w nim, łapiemy kolejną i po prostu typa zabijamy.
No, jest to trochę dziwne. Nie licząc oczywiście tego, że kamizelki nie mamy na sobie, bo kamizelka w tej grze na razie to tylko cyferka, bo zadbano o jak najszybszą implementację skinów za skrzyneczki, za pieniądze, a nie zadbano o to, żeby po prostu postać faktycznie miała tą kamizelkę na sobie. Warto też wspomnieć, że używanie środków leczących, na przykład apteczek, też jest natychmiastowe i możemy ich targać dowolną ilość. No, jak działa sama mechanika strzelania? Kto grał w WarZ, War Incorporated, Romero's Aftermath, Shattered Skies i bla bla bla, inne gry tego studia, ten od razu będzie wiedzieć, na jakim schemacie działa tutaj strzelanie. Nie jest tragiczne, ale jakoś do realnych i naturalnych też nie należy, jest takie randomowe. Sprawdziłem też z kolegą obrażenia broni. Każda wali tak samo. Jest może minimalna różnica, na przykład w rozrzucie tych broni, pojemność magazynków, yy, oczywiście tekstura tych broni, ale obrażenia każdej broni są niemal identyczne w wersji, jaką dostaliśmy w dniu premiery. Tak jakbyśmy dostali, nie wiem, różne modele tekstur na broni i w sumie tyle, bo niczym się nie różnią zasadniczo jedna od drugiej. W porównaniu e, czy to do Heezy, czy do Battlegrounds, tutaj trzeba wpakować jednak w przeciwnika często pół magazynka albo więcej. Nie ma tu czegoś takiego jak hełm. Jest życie, jest kamizelka. Możemy mieć e, po prostu kamizelkę na full albo trochę obitą, no i tyle, i życie, po prostu. Nie ma hełmu, więc no headshot zadaje więcej obrażeń, ale na przykład hełmu tutaj nie ma w tej grze, na razie. Plusem jest szybkość tych rozgrywek. Najczęściej jest to piętnaście dwadzieścia minut max, więc jest dość szybko. Zaledwie minutę po rozpoczęciu mapa zaczyna się już zmniejszać, no i z tym też jest trochę wylew, bo ta bariera tego świata się po prostu teleportuje co dziesięć metrów i wygląda obrzydliwie, a nie przesuwa się tak płynnie i zabija też bardzo szybko. No, stanie na krawędzi tego, tej bariery nie ma za bardzo sensu i nie wiedziałem, czy twórcy chcieli zmusić graczy, żeby stali jednak daleko od tej bariery i nie kampili przy niej, czy jednak no jest to źle zrobione. Również mamy tutaj bardzo długi czas oczekiwania na lobby. Ponad trzy minuty, mimo że gracz już jest full w lobby i gra mogłaby się zacząć, to i tak trzeba czekać na to bardzo długo. Twórcy pozostałych produkcji, H jeden Z jeden czy Battlegrounds, poszli w końcu po rozum do głowy, zauważyli, że puste mapy, gdzie jest tylko trochę drzew, krzaków, to jest no słaba gra. PlayerUnknown zrobił nową grę, po prostu, i bardzo dobrą mapę, a twórcy H jeden Z jeden zrobili nową mapkę, no bardziej różnorodną. Wyszło im to ogólnie dobrze. Siergiej Titow i jego ludki chyba dalej się w tym gatunku Battle Royale nie obudzili, mapa jest niewielka, brzydka, pusta, płaska, paskudna, po prostu nawet drzwi nie można w budynkach otwierać. Najczęściej finał gry jest na pustym polu, granice mapy to nagłe urwisko do nicości, wiecie, taka po prostu pionowa ściana do szarości, nic tam nie ma i tak wyglądają granice mapy w tej grze. Gdzieś też w tej szarości widać lobby, które sobie lewituje nad całym światem.
Grę macie nagraną w dwa K, na maksymalnych ustawieniach. Trochę nijak to się ma do paru screenów na Steamie, naprawdę, mam wrażenie, że były poprawione. Do tego dochodzi dość koszmarny loading. Dysk S S D, trzydzieści dwa giga ramu D D R cztery i tak dalej, wczytywanie do lobby trwa około jednej minuty. Warto odpowiedzieć na pytanie, po co gramy w ten tytuł? Czy coś zdobywamy w Last Man Standing? Tak, dostajemy złotko, które następnie możemy wydawać na skiny. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że te skiny czy ubranka gdzieś już widziałem. Czy mimo, że The Last Man Standing jest free to play, to czy jest pay to win? Na razie nie. W skrzynkach za haj-, za hajs, za pieniądze po prostu dostajemy skiny na bronie lub na postacie i nic więcej. Finalnie, nijak idzie to Battle Royale ocenić. Ten akurat rodzaj Battle Royale'a, akurat tą grę. Pewnie znajdą się obrońcy tego tytułu, którzy powiedzą, że jest za darmo, to warto zagrać. Ja najzwyczajniej w świecie w tej grze nie widzę nic ciekawego. Jest tu więcej bugów i niedociągnięć niż sensownej treści. Widzę kolejną produkcję twórców scamz, e, sorry, WarZ, zrobioną na szybko, byle tylko zdobyć jakąś minimalną popularność i zarobić jakieś grosiaki na kiepsko wykonanej grze, która akurat przypadkiem pojawia się wtedy, kiedy inna gra z tego gatunku. Przede wszystkim w tym tytule brakuje jakiejkolwiek treści poza modelem Battle Royale. Postać chyba nie może krwawić, nie ma obowiązku bandażowania się, nie ma tej dynamiki związanej z tym, że tracimy zdrowie, ekwipunek opiera się o parę użytecznych przedmiotów, nie ma ich tutaj zbytnio dużo. Brak plecaka czy zarządzania tym, co powinniśmy nieść, a co powinniśmy jednak wyrzucić. Ile damy radę unieść, albo ile rady, damy radę zmieścić do plecaka, tego nie ma. Koszmarna oprawa dźwiękowa niszcząca całą przyjemność ze strzelania lub zakradania, bo słychać nas z kilometra i nie wiemy, gdzie ten przeciwnik jest, bo po prostu go słychać cały czas tak samo. Nie ma tego dreszczyka lądowania też ze spadochronem, wybierania miejsca, gdzie mniej więcej chcemy zacząć grę, bo tytuł po prostu wrzuca nas w losowe miejsce na początku gry, po prostu się respawnujemy i tyle, nie, nie lecimy tutaj ze spadochronem. W ciemnej dupie jesteśmy, kiedy znajdziemy się w jednym budynku na skraju mapy, na przykład w narożniku, bo gra tak chciała, a przed nami są kolejni przeciwnicy, którzy już będą uzbrojeni. W mojej ocenie The Last Man Standing po prostu nie ma zalet. Nie ma tutaj rzeczy, która jest zrobiona dobrze albo bardzo dobrze. Dlatego od siebie mogę powiedzieć tylko tyle, że ta gra jest w mojej ocenie słaba i zostawiam tu od siebie miniaturkę pomarańczową, czyli z totalnej desperacji można w to zagrać, ale frajdy raczej ciężko tutaj oczekiwać z, taki, z taką ilością błędów. No cóż, tyle.